Ukochana istoto światła, dziś anioły mają dla ciebie specjalną wiadomość, która dotyka bezpośrednio niewidzialnej nici łączącej cię z osobą, która jest twoją miłością. Nie chodzi o puste obietnice ani skomplikowane specyfikacje, ale o proste i głębokie wezwanie do tego, co już pulsuje w tobie. Zachodzi cichy ruch proszący o poddanie się, uczciwość wobec siebie i odwagę, aby wybrać to, co podtrzymuje twój spokój. Życie otwiera nową przestrzeń dla twojej historii uczuciowej, ale wymaga, abyś nie próbował forsować drzwi. Kto czuje, ten reguluje. Kiedy nadejdzie czas, wszechświat poruszy to, co musi zostać poruszone. Wyobraź sobie ekran z ikoną koperty i czerwonym kółkiem oznaczającym dwa powiadomienia. To nie tylko twój umysł tworzy obrazy. Istnieje coś już napisanego, słowa, które wydają się gotowe, aby przekroczyć dystans między tobą a tą osobą. Czuje się to, jakby tekst był w szkicu, prosząc tylko o dotknięcie, aby zostać wysłany. Jest to wrażenie, że ważna rozmowa ma się narodzić, ale istnieje stanowcza prośba, aby nic nie było przyspieszane. Po drugiej stronie ktoś przegląda zdania, przepisuje, kasuje, cofa się, bierze głęboki oddech i stara się być bezpośredni. Intencja jest silniejsza niż umiejętność utrzymania tego, co chce się powiedzieć. Pojawia się niemal niepowstrzymany impuls, aby wysłać wszystko naraz. Zaraz potem chęć anulowania wysyłki, jakby można było cofnąć to, co już trafiło do świata. To tak, jakby dwa prądy płynęły w przeciwnych kierunkach w tej samej piersi. Niepokój próbuje prowadzić kroki, ale prawda prosi o spokój. Istnieje subtelne przywiązanie, które pojawia się w pozornie małych gestach. Celowo wybrany zapach, wspomnienie przechowywane w przedmiocie, piosenka, która zawsze wraca do tego samego fragmentu. Kto ucieka się do tych sensorycznych kotwic, wierzy, że w jakiś sposób pamięć ciała zbliża się do tego, czego dystans nie dotyka. I rzeczywiście istnieje magnetyzm, gdy serce decyduje się pamiętać. Jednak ten sam gest, który pociesza, również demaskuje. Ta osoba nie chce puścić nici, która wiąże cię z miejscem oczekiwania. Dlatego kluczowe jest rozróżnienie troski od kontroli. Troska odżywia, kontrola więzi. Troska tworzy przestrzeń do przychodzenia i odchodzenia. Kontrola chce natychmiastowych odpowiedzi i cierpi, gdy ich nie otrzymuje.
Uświadamiając sobie te różnice, odzyskujesz panowanie nad własnym rytmem. A kiedy twój rytm jest ponownie szanowany, puls więzi zmienia ton. Istnieje dziwna przyjemność w wiedzy, że ktoś jest blisko, nawet jeśli daleko. Ta osoba przyzwyczaiła się liczyć na twoją obecność uczuciową, jak ktoś, kto wie, że zawsze znajdzie zapalone światło w oknie. Jest to pocieszające, ludzkie, a jednocześnie może być niesprawiedliwe, gdy zamienia twoje oczekiwanie w rutynę. Ego uwielbia pewność, miłość woli odwagę. Między tymi dwoma ty wybierasz, jakim głosem chcesz kroczyć. Teraz pojawia się scena, która się powtarza. Dwa teksty, dwa zainteresowania, jedno serce podzielone. Pierwsza wiadomość dociera z surową uczciwością. Mówi to, co musi być powiedziane i potwierdza to, co już od dawna czułeś. Druga przychodzi zaraz potem, prawie przepraszając za to, że czuła tak wiele, próbując zatrzeć ślad pozostawiony przez własną prawdę. Wkrada się emocjonalny wzlot i upadek, a pierś czuje się jak na kolejce górskiej. To nie jest pogarda, to brak stabilności. W takich chwilach zamieszanie rośnie, ponieważ ciało ma naglącą potrzebę tam, gdzie powinna być przerwa. Wewnętrzny czas prosi o miarę, ale powiadomienia krzyczą o szybkie odpowiedzi. Głowa formułuje przemowy, szkicuje repliki, próbuje rozwiązań. Jednak coś bezpieczniejszego zachęca do wybrania ciszy, która chroni. Mądrość nie polega na uciszaniu prawdy, ale na mówieniu z twardym gruntem pod nogami. Powszechne jest pragnienie natychmiastowego harmonogramu dla tylu wzlotów i upadków. Ale to, co naprawdę dojrzało, nie rodzi się pod presją. Kiedy niepokój rzuca cień, jasność się ukrywa. Dlatego ważne jest, aby utrzymać przerwę między tym, co przychodzi, a tym, co odpowiadasz. Przerwa nie jest nieobecnością, jest troską. Odtąd słowem kluczowym jest poddanie się. Poddanie się to nie rezygnacja, a tym bardziej zaprzeczenie temu, co czujesz do tej osoby. Poddanie się to oddanie wszechświatowi tego, co nie mieści się w twoich rękach. To zaakceptowanie, że są ruchy, które nie zależą tylko od ciebie. Poddanie się to także sposób kochania. Kto kocha bez przywierania, reguluje wolność jako część więzi, a wolna więź znajduje prawdziwsze ścieżki. W tym momencie samo życie zaprasza do reorganizacji. Warto zapytać, które wewnętrzne zobowiązania zasługują na kontynuację, a które nawyki zmęczyły się dźwiganiem. Są ciężary, których nie trzeba już nosić, nawet jeśli wcześniej miały sens. Serce łapie oddech, gdy plecak staje się lżejszy, a lekkość, w przeciwieństwie do tego, co wielu myśli, wymaga głębi. Tymczasem wszechświat działa w ciszy, aby wyrównać spotkania, które mają sens. Nie ma potrzeby rytuałów, aby kontrolować, ani uciekania przed kontrolą. Jest potrzeba posiadania jasnych celów i postaw spójnych z tymi interesami. Napisanie życzenia, głęboki oddech i puszczenie jest często bardziej rewolucyjną postawą. Rewolucja to nie hałas, to spójność. A spójność zmienia samą skórę czasu. Równolegle ta osoba czuje, jak wewnętrzny zegar przyspiesza. Świadomość, że coś cennego może wymknąć się przez palce, sprawia, że duma trochę ustępuje. Odwaga pojawia się jak błysk, a szczera wiadomość nabiera kształtu. Zaraz potem niepewność cofa ją, jakby nic się nie stało. To wyjaśnia naprzemienność między otwartością a wycofaniem, która tak bardzo dezorientuje. Dlatego ochrona emocjonalna staje się priorytetem. Chronienie siebie to nie wznoszenie murów, to wybieranie drzwi z kluczem. Kto chroni własne serce, tworzy kryteria, ustala granice, uczy się mówić teraz nie. Granice to linie miłości narysowane na ziemi. Bez nich uczucie ginie. Z nimi uczucie rozkwita w wyraźniejszych formach. Jeśli konieczne jest naciśnięcie przycisku blokady na jakiś czas, niech to będzie zrobione z odpowiedzialnością i szacunkiem dla siebie. Nie chodzi o karanie kogokolwiek, ale o przerwanie wzorca szczytów i dolin, który wyczerpuje twoją energię. Odpoczynek jest także odpowiedzią. Cisza jest również sposobem na powiedzenie: oto moje zdrowie emocjonalne. A zdrowie emocjonalne podtrzymuje prawdziwe relacje. W nadchodzących tygodniach okres świadomej przerwy ma otworzyć przestrzeń na głęboką reorganizację. Ciało dziękuje, umysł się rozjaśnia, a serce lepiej słucha. Będą dni, w których w ogóle nie będziesz pamiętać o tej historii przez cały czas, a to nie będzie obojętność, będzie to oszczędność siły. Wewnętrzna obecność nie potrzebuje stałej czujności. Pokój lubi przewiewne pokoje. Jednocześnie nie zaprzeczaj intensywności tego, co przeżywasz wewnątrz. Uczucie jest uzasadnione, piękne i zasługuje na troskę. Troska, jaką obdarzasz uczucie, jest także troską, jaką obdarzasz siebie. Kto akceptuje własne uczucia, uczy się akceptować uczucia drugiej osoby, nie tracąc siebie. A kiedy nikt się nie gubi, spotkanie ma większą szansę się wydarzyć. Na tej drodze warto sporządzić listę wartości i sprawdzić spójność, ale nie jako ktoś, kto tworzy niespokojną listę kontrolną.
Jest to troskliwe, niemal rzemieślnicze badanie tego, co uważasz za niepodlegające negocjacjom w partnerstwie. Szacunek, obecność, słowo, które się utrzymuje, przestrzeń do oddychania, pragnienie, które nie zamienia się w wymaganie. Z tą mapą w ręku łatwiej jest rozważyć, gdzie wrócić, a gdzie nie wracać. Mapy nie więżą, one orientują. Możliwe jest również, że zauważysz, jak z czasem otrzymywałeś tylko tyle, aby nie odejść. Okruchy uwagi między długimi ciszami, otwarte obietnice przerwane nagłymi wycofaniami, małe dowody uczucia, które nie stawały się stałą troską. Nazwanie tego wzorca to nie osądzanie, to uzdrawianie. Po zobaczeniu nie można tego odzobaczyć. Teraz ujawnia się środek historii. Ani początek, ani koniec. Centrum. Z centrum widzisz obie strony z większą uczciwością. Pragnienia i granice nabierają kształtu. Świętość spotkania prosi o warunki, a warunki obejmują obecność emocjonalną, stałość i odpowiedzialność uczuciową. Jeśli wiadomość nadejdzie, a jest duża szansa, że nadejdzie wkrótce, odetchnij przed odpowiedzią. Przeczytaj powoli. Przeczytaj ponownie. Przeczytaj jak ktoś, kto czyta lustro. Zobacz, co wiadomość w tobie wywołuje i czy jest miejsce na przyjęcie bez negocjowania własnego spokoju. Najbardziej klarowna odpowiedź rodzi się, gdy pośpiech milknie. Być może pierwszy tekst przyniesie potwierdzenie, którego brakowało, nie wymyślałeś. Ja też czuję. Być może drugi spróbuje zaprzeczyć temu, co pierwszy ujawnił. W takim przypadku zakotwić się w tym, co już wiesz z doświadczenia i w tym, co zdecydowałeś dla siebie. To, co jest prawdą, nie potrzebuje wielu wyjaśnień. To, co jest prawdą, utrzymuje ciężar własnego imienia. Następnie pozwól sobie na czas, aby uporządkować rutynę wokół tego, co ci służy. Lepiej spać, jeść z uwagą, ruszać ciałem, uporządkować dom, spełnić małe cele, które zostały zapomniane. Każdy prosty gest owija cię kawałkiem siebie. A kiedy wracasz do siebie, wszystko, co jest twoje, odnajduje drogę powrotną. Prawie na pewno w tym oddechu pojawią się sygnały z codzienności, które wskazują na kierunek troski. Książka, która wydaje się być napisana dla twojego momentu, rozmowa, która rozjaśnia, wspomnienie, które uwalnia. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w twoim życiu, wypełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając każdy moment boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.